Kancelaria. Garnitury, sztywne zasady i niezrozumiały język. Tak przynajmniej można pomyśleć, ale czy to prawda? Dzisiaj postaramy się obalić mit na temat kancelarii, a w tym pomoże mi rozmowa z dyrektorem kancelarii VESTRA, Patrycją Młynek. Witam.
Witam, dzień dobry.
Na samym początku chciałabym porozmawiać o tym, kiedy klienci do kancelarii trafiają, czyli jak wygląda taki pierwszy kontakt z kancelarią.
Klienci, którzy dzwonią do kancelarii, kontaktują się głównie z przedstawicielami, z agentami, którzy rozmawiają z klientem, badają sytuację, pytają, czego ten klient oczekuje, czego potrzebuje, zadają mu pytania dotyczące jego sytuacji, tak aby jak najbardziej doprecyzować to, czy faktycznie pomoc, której klient oczekuje od naszej kancelarii, będzie adekwatna do jego oczekiwań. Więc po kontakcie telefonicznym, kiedy już agent faktycznie ustali, czego klient potrzebuje, z, z czym się zmaga, jakie ma trudności w życiu, następuje faza podpisania, przygotowania dokumentów. I tutaj mamy różne możliwości. Mamy możliwość spotkania się agenta w biurze z naszym klientem, mamy również możliwość podpisania takiej umowy zdalnie, czyli wykorzystania tutaj pomocy kuriera, pomocy Poczty Polskiej i dzięki takim możliwościom tak naprawdę dopasowujemy to podpisanie umowy czy doręczenie dokumentów do klienta zgodnie z jego oczekiwaniami.
Wspomniałaś o tym, że zarówno może być to spotkanie i takie face to face, zarówno przez telefon, jak i e, nawet mailowe załatwienie tej sprawy. A jakie korzyści widzisz w tym, że prowadzicie, e, kancelaria prowadzi współpracę na zasadzie hybrydowego kontaktu z klientem?
Tak naprawdę na przestrzeni lat i tego doświadczenia, które mamy, a jest ono bardzo duże, bo działamy już na rynku polskim ponad trzynaście lat, korzyści są takie, że klient ma możliwość podpisania umowy czasami bez wychodzenia z domu. I co to nam daje? W sytuacji, kiedy klient ma ograniczenia ruchowe i nie może wyjść z domu, aby te dokumenty na przykład zanieść na pocztę czy, czy podjechać do, do biura, daje mu to możliwość przekazania umowy i dokumentów, a tak naprawdę nam daje możliwość dalszego procedowania jego sprawy. Więc tutaj niejednokrotnie, niejednokrotnie spotkaliśmy się z opiniami klientów takimi, że dzięki temu, że mamy właśnie taki styl pracy i łączymy możliwość podpisania umowy i spotykania się z klientami w naszej kancelarii, mieli w ogóle szansę na to, żeby dalej no, pchnąć swoją sprawę do przodu i skorzystać z tej pomocy.
A jakimi sprawami się zajmujecie? Jakie sprawy są waszą specjalnością?
Filarem naszej kancelarii są cztery główne usługi. Są to odszkodowania za represje dla osób, które są poszkodowane w walce z systemem. Jest to sankcja kredytu darmowego, czyli pomoc kredytobiorcom w walce z nieprawidłowościami zapisanymi w umowach zawartych z bankami.
Są to świadczenia wspierające, czyli pomoc tak naprawdę osobom, które na co dzień zmagają się z niepełnosprawnościami w uzyskaniu świadczenia, bo jak się okazuje, nie jest to wcale takie proste, oraz pomoc frankowiczom, którzy przez lata walczyli z bankami o swoje prawa.
Mnogość usług, który, którymi zajmuje się Kancelaria Vestra, jest naprawdę imponująca. Dlatego chciałam zapytać, co jest takiego wyjątkowego akurat w waszym modelu pracy z klientem? Jak wy pracujecie z klientami? Opowiesz nam trochę o tym, jak to od kuchni wygląda?
Mhm. Biorąc pod uwagę pracę z klientem na dwóch obszarach, tak naprawdę, czyli początek pracy z klientem to jest już, już ta praca agenta, czyli pierwszy wywiad przeprowadzony z klientem, wypytanie go o jego sytuację i tak naprawdę ukierunkowanie jego potrzeb na to, jak możemy mu pomóc i w jaki sposób możemy mu pomóc. To jest ten pierwszy, ten pierwszy etap. Natomiast oczywiście drugim, kolejnym etapem jest podpisanie przez klienta umowy, a dalej procedowanie jego sprawy. Dalej cała, cała obsługa prawna odbywa się już na terenie naszej kancelarii, kancelarii w Lęborku i tutaj pracownicy biura pracują tak naprawdę za pomocą kontaktu z klientem mailowego, kontaktu telefonicznego, kontaktu również osobistego, bo jeżeli oczywiście klient ma możliwość i chęć przyjechać do biura i zapytać na przykład, na jakim etapie jest jego postępowanie, to oczywiście taka możliwość istnieje. I teraz gdybym miała powiedzieć i wyróżnić kilka takich wartości, którymi się kierujemy i które tak naprawdę myślę, że wyróżniają nas na tle innych kancelarii, czy na tle tak naprawdę firm w Polsce, myślę, że to są ważne rzeczy, którymi powinni kierować się zarówno przedsiębiorcy, jak i pracownicy biura, to w głównej mierze jest empatia. Czyli tak naprawdę oczywiście jesteśmy kancelarią, mamy w swoim składzie pra- prawników, adwokatów, radców prawnych oraz pracowników administracyjnych, którzy na co dzień pracują z klientem i pracują z dokumentami. Natomiast to, co nas wszystkich ujednolica i pomaga naszym klientom, to właśnie, naszym klientom, to właśnie empatia. Czyli jeżeli klient kontaktuje się z nami telefonicznie i pracownik, który z tym klientem rozmawia, wie, słyszy, czy widzi na przykład po wiadomościach, które otrzymuje od tego klienta, że jego sytuacja jest trudna, to oczywiście zadaniem pracownika jest wyłapanie tego momentu, wyłapanie tej sytuacji, poprowadzenie tej rozmowy tak, aby klient czuł się bardzo zaopiekowany. W dzisiejszych czasach, czyli w czasach, kiedy zaczyna królować sztuczna inteligencja, myślę, że ludziom bardzo brakuje tego kontaktu, rozmowy, zrozumienia, bo najważniejsze, co możemy dać drugiemu człowiekowi, to jest czas. Czas i zrozumienie. Więc jeżeli dajemy wszystko to, co dają inne kancelarie, czyli dokumenty, czyli oczywiście pomoc prawną, kontakty z instytucjami, To oczywiście wartością dodaną do tego wszystkiego jest po prostu zrozumienie drugiego człowieka.
To, o czym mówisz, jest bardzo nieszablonowe, bo jednak kancelaria kojarzy się z miejscem, które no, załatwia sprawy, tak? Prowadzi postępowania przed różnymi instytucjami, przed sądami, ale wybrzmiewa z tego taki morał, że jednak też pełnicie rolę trochę takich psychologów, takiego spowiernika. Jesteście bardzo otwarci na to, żeby ktoś mógł po prostu opowiedzieć, co leży mu na sercu. Dlaczego empatia jest dla was tak ważna?
To, co powiedziałaś o roli psychologa, to jest coś, co czasami prześmiewczo wybrzmiewa w rozmowach między pracownikami. Gdybym miała sięgnąć pamięcią do czasu, kiedy zaczynałam pracę w kancelarii, to z koleżankami rozmawiałyśmy ze sobą w ten sposób właśnie, że niejednokrotnie infolinia, czyli ta rozmowa telefoniczna, kontakt z klientem telefoniczny wymaga od nas bycia poniekąd psychologiem. I oczywiście nikt z nas tutaj nie ma wykształcenia psychologicznego, natomiast zrozumienie drugiego człowieka, wysłuchanie go i podarowanie mu odrobiny czasu i przełożenie tego tak naprawdę na postępowanie, które się toczy, myślę, że jest bardzo dużą wartością. Niejednokrotnie po uzyskaniu świadczenia, na przykład kiedyś pielęgnacyjnego, uzyskaniu odszkodowania czy, czy wygraniu sprawy z sankcji kredytu darmowego, niejednokrotnie był feedback od klientów taki, że kontaktowali się z nami i dziękowali po prostu za współpracę, za zrozumienie, za poświęcony czas. Więc naprawdę jest to taka wartość, która dodaje nam również skrzydeł i zachęca nas do dalszej pracy i do działania.
A czy obserwujesz taką tendencję, że właśnie dzięki temu kontaktowi, dzięki temu, że e, oprócz oczywiście prowadzenia sprawy też e, prowadzicie tak naprawdę relacje z takim klientem. Czy zaobserwowałaś to, że klienci do Was wracają na przykład w innych usługach lub polecają e, kancelarię VESTRA swoim znajomym, rodzinie?
Tak, tak, oczywiście to się zdarza bardzo często. Niejednokrotnie klient, który wygra sprawę w danej usłudze, wcześniej na przykład nie mówił nam, że ma inny problem, inny problem, z którym się zmaga, sytuację, w której potrzebuje pomocy. Nie robił tego świadomie, ponieważ niejednokrotnie słyszałyśmy taką informację, że no ja wam nie mówiłem o swoim problemie, bo stwierdziłem, że jeżeli wygracie dla mnie tą sprawę i sprawdzę, w jaki sposób całe postępowanie się toczyło, to podejmę z wami współpracę dalej.
Czyli najpierw chciał zdobyć zaufanie e, i wtedy dopiero e, wejść jakby w inną sprawę, tak, z, z kancelarią.
Tak, tak. Tak, czasami zdarzały się też takie sytuacje, że postępowanie się toczyło, sprawa nie była jeszcze wygrana, ale klient zaufał nam na tyle, że skontaktował się ze swoim przedstawicielem, aby właśnie poinformować go o tym, że ma taki, taki i taki problem No i udało się na przykład podpisać kolejną umowę. Klient zaufał nam nie tylko w danej usłudze, w której podpisał z nami umowę, ale również i w innej. Czyli na przykład jeżeli wygraliśmy dla niego wcześniej postępowanie dotyczące świadczenia pielęgnacyjnego, okazało się, że klient również podpisał z nami umowę w sprawie odszkodowania za represję. Więc tutaj są to oczywiście klienci, którzy bardzo zwracają uwagę na relacje, na to, żeby zdobyć ich zaufanie. I jeżeli odnieśliśmy taki sukces, to jest to dla nas bardzo satysfakcjonujące.
Czyli tak, pierwszy kontakt z klientem to jest już praca agenta, który buduje relacje. A co dzieje się dalej? Kto podtrzymuje te relacje? Czy wy też staracie się dobierać tak osoby do swojego zespołu, żeby one potrafiły to dalej kontynuować?
Tak. Tutaj odniosłabym się już do samego początku, czyli tak naprawdę do rekrutacji pracowników do naszej firmy. Podczas rozmowy rekrutacyjnej oczywiście zwracamy dużą uwagę na kompetencje pracownika, na jego doświadczenie, na jego wykształcenie. Natomiast to, co jest bardzo dla nas ważne i to, co tak naprawdę rzutuje w przyszłości na to, czy dana osoba zostanie u nas zatrudniona i czy będzie w stanie podtrzymywać tą relację z klientem, jest postawa tego pracownika. Więc jeżeli tutaj miałabym też wyróżnić nas na tle innych kancelarii, to chciałabym zwrócić uwagę na to, że w Vestrze pracują ludzie, którzy są doświadczeni, wykształceni, ale mają również bardzo empatyczną postawę wobec drugiego człowieka, co rzutuje tak naprawdę na zakończenie danego postępowania.
Ja myślę, że dobrze trafić do Vestry, dobrze trafić do osób, które nie dość, że znają się na tym, co robią, znają się na swojej, przysłowiowo mówiąc, robocie, to jeszcze też potrafią po prostu wysłuchać i dopomóc. I myślę, że to, co dzisiaj wybrzmiało w naszej, w naszej rozmowie, będzie miało też wpływ na to, kiedy ktoś będzie podejmował decyzję, tak, o tym, żeby do Vestry się zwrócić, bo jednak trafi do kogoś, kto go wysłucha, tak? A czy ty też zwracasz uwagę wśród swoich współpracowników w momencie, w którym na przykład nie uda im się takiej empatii okazać, że, no bo jesteśmy tylko ludźmi, tak? Czasem niektóre sytuacje są bardzo nerwowe, czy jakieś takie podbramkowe i czy wtedy też przeprowadzasz taką rozmowę, czy starasz się taki naprawczy, powiedziałabym, model komunikacji z pracownikiem wprowadzić?
Oczywiście, że tak. Praca, która polega na zarządzaniu, czyli na współpracy z drugim człowiekiem, opiera się w głównej mierze na rozmowie, analizowaniu, nadawaniu feedbacku pracownikowi, właśnie nawet odnośnie sytuacji dotyczących rozmowy z klientem. To nie jest feedback tylko dotyczący błędów w dokumentach, błędów na piśmie, które zostaje przygotowane, natomiast w dużej mierze właśnie na relacji z klientem. Kładziemy bardzo duży nacisk na to, żeby ta relacja z klientem była poprawna. Więc jeżeli dochodzi do takich sytuacji, gdzie na przykład klient miał odwagę i po prostu zadzwonił, powiedział, że jest niezadowolony z rozmowy z danym pracownikiem, bo coś się wydarzyło.
Oczywiście zbieram takie informacje od klienta, następnie rozmawiam z pracownikiem, następnie przekładam to również na spotkanie w zespole. Spotkania w zespole są bardzo wartościowymi spotkaniami, ponieważ jest to moment, w którym pracownicy ufają swojemu przełożonemu i nie boją się powiedzieć o popełnianych błędach czy o sytuacjach, które są konfliktowe bądź nerwowe. Wiedzą, że mogą mi zaufać, wiedzą, że mówią o błędach nie po to, żeby zostali za te błędy zganieni, a mówią o nich po to, żeby te błędy rozwiązywać. Więc rozwiązywanie tych trudnych sytuacji jest bardzo ważnym elementem zarządzania i przekłada się nie tylko na relacje w stosunku do swojego kierownika, dyrektora bądź prezesa, ale również na relacje z klientem, bo kiedy pracownicy w dziale czy w firmie czują się dobrze, swobodnie, czują się zaopiekowani, to przekłada się również na właśnie relacje z naszymi klientami.
Na czym polega wyjątkowość Waszej pracy?
Zdanie, które powinno wybrzmieć po zadanym pytaniu, brzmi: dla nas nie ma rzeczy niemożliwych. Nasza kancelaria ma długoletnie doświadczenie w prowadzonych procesach, które finalnie kończyły się sukcesem. Niezależnie, czy jest to usługa dotycząca niegdyś świadczenia pielęgnacyjnego, czy obecnie są to represje, czy sankcja kredytu darmowego, robimy wszystko, by wyczerpać wszelkie możliwości uzyskania finalnie dla klienta tego, czego od nas oczekuje. Gdybym miała tutaj podać za przykład tematy bieżące, czyli na przykład weźmy na tapet sankcję kredytu darmowego. Jest to temat bardzo gorący w mediach, temat, który niesie się wszędzie, zarówno na Instagramie, jak i na Facebooku. I narracje są przeróżne. Ze strony banków są inne, ze strony oczywiście kancelarii czy klientów również są inne. Natomiast to, co my zrobiliśmy dla naszych klientów, to między innymi wizyta w Luksemburgu, czyli pojawiliśmy się na ogłoszeniu pierwszego wyroku w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Nasz radca prawny Ewelina Dubicka-Żołnierek brała udział w konferencji organizowanej przez, rzecz, przez Rzecznika Finansowego po to, by reprezentować interes naszych klientów w Warszawie, po to, by dać głos tak naprawdę ludziom, którzy nie są w stanie bez pomocy kancelarii uzyskać finalnie tego, czego od nas oczekują, czyli tak naprawdę sprawiedliwości. I oprócz tego, że uzyskujemy oczywiście dla klienta świadczenie, które jest pieniężne, to tak naprawdę niejednokrotnie uzyskujemy dla niego po prostu sprawiedliwość w walce z systemem. Biorąc pod uwagę ilość postępowań, które toczą się przed sądami, chociażby właśnie w zakresie sankcji kredytu darmowego, jesteśmy pionierami w kształtowaniu linii orzeczniczej w Polsce właśnie w zakresie sankcji kredytu darmowego.
A czy zgłaszają się do Was klienci, którzy już na własną rękę zaczęli starania się czy o świadczenie wspierające, czy w, w sprawie sankcji kredytu darmowego? I co wtedy? Czy Wy możecie pomóc takiemu klientowi, który, który zaczął sam?
Oczywiście wezmę tutaj pod uwagę tak naprawdę usługę na przykład właśnie świadczenia wspierającego. W poprzednim podcaście było nawiązanie do świadczenia wspierającego, które jest no, jakoby zamiennikiem świadczenia pielęgnacyjnego i tak naprawdę z automatu powinno zostać przyznane osobie niepełnosprawnej, która uzyska odpowiednią ilość punktów. Natomiast życie pokazuje i weryfikuje, że niestety tak nie jest. Reasumując, klienci mają taką możliwość, żeby zgłosić się do nas, do nas na każdym etapie postępowania. Pełnomocnik, który przystąpi do sprawy, zrobi wszystko, żeby klient finalnie uzyskał to, na czym mu zależy. Więc nie ma obaw przed tym, że jeżeli klient zaczął postępowanie sam, to musi je sam skończyć.
Dziękuję Ci za to, o czym porozmawiałyśmy. Tak podsumowując naszą rozmowę, ja myślę, że dobrze, żeby wybrzmiało, że mimo że garnitury i prawne e, określenia kojarzą się z czymś niezrozumiałym, to jednak warto e, wziąć pod uwagę to, że w kancelarii pracują też osoby, które nie dość, że są profesjonalistami, to jeszcze też wychodzą po prostu do człowieka, że chcą się zbliżyć do ich problemów, do ich trosk, tak?
Dziękuję.
Ważne, żeby też dotarło do osób, które borykają się z problemem w pozyskaniu świadczenia wspierającego, czy walczą z bankiem, tak, w zakresie sankcji kredytu darmowego, że trafią tutaj po prostu na ludzi, na ludzi e, pisanymi wielkimi literami i otrzymają pomoc, której po prostu potrzebują. Dziękuję Ci jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Aniu, ja Tobie również dziękuję za rozmowę i za pokazanie tak naprawdę w cudzysłowie ludzkiego oblicza kancelarii. A Państwa zachęcam do kontaktu z naszą kancelarią, jeżeli wśród Waszych znajomych bądź bliskich są osoby, które są niezdecydowane, a wiecie, że potrzebują takiej pomocy, zgłoście się do nas. Telefon nic nie kosztuje, analiza każdej umowy jest bezpłatna. Zapraszam.